To zmienimy.
Yy, co sądzę o całej sprawie z Polakiem, to już wypowiadałem się dwadzieścia razy, stary, no. Skończmy już, no. Najgorsze, co mogę zrobić, to wyciągać prywatne rozmowy. Oni mają full H P, kurwa, no nie mogę. Bart? Bardet? Nie. Ja nie wiem, co tu się dzieje. O, Merka dalej. Dobra, poddajmy to, kurwa. O, tu, tu jest wart! Tu jest wart! Eee, na filmie Mandzia, Mandzio mówi o Japczanie.
Witam Maxu, nie przejmuj się takimi dziwkami, które cię wyzywają i pamiętaj, żeby wywiesić pranie. Pozdrawiam, mama trzy.
Dzięki mama Maksia. Aby nie oglądała mojego streama, za dużo przeklinam, powiedziała. Nie wiem, czy jak to się stało, że jest dziewięć dwa w killach, no? O co tu chodzi, kurwa? Jak? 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 Jak taka Aszka z Senną wygrywają taką linię? Takim stąpem?
Wys jesteś super gościem, nie zmieniaj się K C.
What the fuck, kurwa? Nie wiem, ja nie wiem, kurwa, Liga Legend. Nie wiem, co mam mówić, kurwa, ta gra mnie dyma jak tylko może, no. Nie wiem, tu we mnie fleszuje, tu wejdę na chwilę, też dostaję od razu flesza. Dwa jest na midzie, a i tak ta gra jest tak zestąpowana. Czemu? Jak? Dwa flesze Waj poszły na midzie. Ja i tak sobie nawet nieźle radzę. Ponieważ, że Ahri ma cztery jeden, nie wiem skąd, kurwa. A, wszystkie kille, które Waj dała, ona zebrała. Say what?
To ewentualnie mu przekaż numer, wyślę na P V i gdzieki. Co się dzieje? Skąd to zwątpienie, Maxiu?
Ja nie mam zwątpienia, ja mam kurwa zawiedzenie. This champ is so ridiculous, zamknij tą pizdę, no. Po co ty coś piszesz? Po co coś piszesz? Uuu.
Ile shielda? Nice. Chuj, nice. Big, big food. I kiedy ja trzymam streama, nie wiem. Yy, nie ma wpisanego. Miał operację oczu dzisiaj, więc korekta laserowa, więc raczej nie za prędko. Zgadywać. O kurwa mać. No i co, co, i co, i co, i co ja mogę zrobić, no? Do której stream? Do drugiej, trzeciej. Zobaczymy. Jakoś... Yy... No kurwa, no. Powiedziałbym, że do lusa, no ale... To już będzie luz. Mam takie wrażenie. O, co wy robicie, no? zero trzy. Nic, kurwa, nigdzie nie idziecie. Psy. Czemu ta gra musi tak wyglądać, no? Nie są lepsi, wcale nie są lepsi. pięćset golda obok nosa. Abyście nie mieli tam kogoś, kto potem was wypierdoli. No kurwa! Kur... Dwie... Trzy erki, kurwa, trzy erki! No przecież jak ja mam nie płakać, kurwa, jak ja mam nie płakać, no! Waj wszystkie flesze na mnie, erki na mnie, a te kurwy dalej nie do rajdy pierdolone nie potrafią nawet się nie wyjebać, no!
Co my tu mamy?
Jak ja mam nie przeklinać, jak ja mam nie krzyczeć, jak ja mam nie płakać, no!
trzydziestu dwóch przystojnych, wysportowanych na obozie patriotycznym N O P u.
Jak można być tak zdymanym przez Ashe Senna na bocie?
Wielkie, twarde kutasy czekające na ssanie.
Ashe Senna!
Jędrne męskie dupy czekające na ruchanie. Napalone chłopaki z O N R będą jebać ciasne męskie dziury.
Ty kurwo!
Gorący polscy patrioci będą swe fiuty.
Jak ja mam się nie denerwować? Jak ja mam nie krzyczeć, kurwa? No jak?
Kutasy twarde jak kamień będą jebać, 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 jebać.
Jebać, jebać, jebać.
Sperm w dupę, w dupę, w japę, w dupę, w dupę, w japę, w dupę, w dupę, w japę.
Dupę, w dupę, w japę.
Aż nie dadzą rady dojść na apel. Tak, trzydziestu dwóch silnych, muskularnych narodowców na obozie patriotycznym, co nie marzą o niczym innym niż ssaniu siusiaków, będą łykać spermę nopowców i błagać o dokładkę.
Tak! Brawo! Mogłeś dać, mogłeś dać, jesteś głupi, kurwa.
Więcej, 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 więcej.
Jestem Kassadinem, byś mi to dał tylko.
Aż kurwa opadają ręce. Zgadza się, ziom. Doświadczeni narodowcy z O N R-u szkolą młodych, ciasnych chłopaków.
Padam. Niestety.
Uczą ich, jak ssać chuja.
Asystka?
Góra, dół, góra, dół, góra, dół.
Dobra. Sprzedaję teraz tak, to i ku... Nie, nie sprzedaję nic.
I przyjmować kutasy.
Kupuję zonie po prostu.
No nie mogę, no! Kurwa! Co to jest?
Idealnie Multi wyjaśnił tą jebaną tłustą maszynę. Spierdolony dwulicowy pornograficzny pasożyt, spaślak. Dla mnie to może wypierdalać z jedenaście.
No!
Jak odpali streama, to nie zostawimy na tej suce suchej nitki. Cukrzyk i kurwa spod roksy. Paszą won.
Poradzimy sobie w inny sposób, szukamy antidotum, a kuje w nieskończoność. Niektóre mosty muszą płonąć, a niektórym się należy piorunochron. Yo, mimo chaosu, ciągle iść do przodu.
No, nie mogę!
Zbyt pochopnych wniosków, nie powielać donikąd idących wzorców. Nie robić błędów popełnionych przez praojców.
Mat. Wkurwiony? Podkurwiony? Zmadowany? Bly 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 zdenerwowany?
Tak.
Bly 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 zirytowany?
Tak!
Wściekły?
Dziwisz się, kurwa?
Bly bly. Pozdrowisz moją skromną wioskę? Roszków.
Rożku? O, dla Rożkowa. Kolejne trzy smoki w pizdę, nie wiem, nie wiem, co z tymi dżunglerami jest.
Siemka Maxiu, mam dziś urodzinki, dałoby radę jakieś życzonko. Tak W G L to dzięki, że streamujecie i poprawiacie mi humor, pozdro czat i jebać holaka mat ble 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 jebać widzów z TikToka.
A. Haha! Tak. To moja wina. Przejebaliśmy tą grę. Nawet nie, nie podjąłem decyzji, kurwa, ja nie mogę grać dalej.
Satmax, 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 ble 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 mniejsze większe mniejsze większe.
Luki też przejebał.